Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie film o ulubieńcach roku. E, podzieliłyśmy takie nasze ulubione kosmetyki na kilka kategorii, no i dzisiaj będziemy po kolei sobie o nich opowiadać.
Tak, to są takie nasze najlepsze z najlepszych kosmetyków, najlepsze.
Najlepsiejsze. Tak jest. Jeżeli chodzi o włosy, ja mam odżywkę do włosów Aussie. E, ja o niej mówiłam już w ulubieńcach, to jest kosmetyk, ta już to jest moja druga butelka i też już jestem w połowie. Używam jej cały czas, e, zdradziłam ją jednokrotnie z odżywką z Johna Friedy, która była beznadziejna i wyrzuciłam ją wściekła po prostu do kosza. Tą maskę z Aussie dostaniecie w Rossmannie za trzydzieści złotych. To jest głębokie odżywienie do, do, do długich włosów. To jest odżywka trzyminutowa, którą ja nakładam pod prysznicem, albo też zostawiam na dłużej, to jeszcze efekt jest lepszy. Rewelacyjnie nawilża, do włosów długich jest świetna, włosy się nie plączą, są mięciutkie, nieprzetłuszczone, nieprzeciążone. Mój hit i ulubieniec i to jest kosmetyk, który będę kupować e, praktycznie, chyba znalazłam tą odżywkę po prostu, tą jedną i, e, i tą odżywkę będę używać.
Mhm.
Także Aussie, trzyminutowa odżywka e, nawilżająca do włosów długich, polecam.
Ja wiecie o tym, że jestem freakiem kosmetycznym, jeżeli chodzi o włosy. Ja stosuję wszystkie maski, odżywki. W każdym Glossyboxie cieszę się, że jak jest dodatkowa jakaś maska. I takim moim hitem, których taki mm, testowałam wszystkim, to była ta maska Rene Furterer. To jest numer jeden, ale ona jest po prostu strasznie droga i sobie jeszcze jej nie kupiłam, ale też bardzo fajna i która mi, u mnie się sprawdza w tym w całym natłoku tych wszystkich masek, to jest ta odżywka do włosów farbowanych.
Tak, tak, no tak.
Ja mm, tej firmy, te produkty tej firmy naprawdę bardzo uwielbiam. My bardzo często korzystałyśmy z tej firmy i jeżeli chodzi o maski, odżywki, spreje, na końcówki mnóstwo, także ta firma jest u mnie mocno przetestowana.
Używałyśmy, tak.
Ja tą odżywkę kupiłam sobie w Anglii za cztery funty. Ona jest taka, że po prostu nakłada się na trzy minuty i do spłukiwania.
Mhm.
Super włosy są nawilżone, pachną. U mnie też jest taki ostatni problem, bo mi się ciężko rozczesują, dlatego że przez te wszystkie kominy, które mam tutaj z tyłu, mam non-stop kołtuny, także super się mm, włos po niej rozczesuje, ja jestem z niej zadowolona. Także to jest mój hit numer dwa. Hit numer jeden to jest Rene Furterer, której jeszcze sobie nie kupiłam, ale próbka u nas się sprawdziła po prostu genialnie. Także tak, w ogóle bardzo ładnie pachnie. Takimi jagodami.
O! No, owoce lasu.
Owoce, no owoce leśne, okej.
To jest pajęczyna, czy mi się wydaje? Nie, to cień. O Jezu. A u mnie to będą kosmetyki brązujące, bo jakoś sprawdzają się u mnie świetnie. To jest samoopalacz z Rossmanna za niecałe osiem złotych SunOzon. Ja go uwielbiam, stosuję go już też od nawet chyba więcej niż, niż roku, bo wcześniej też go stosowałam. Bardzo ładny kolor nadaje skórze, nie ściera się, nie śmierdzi tak strasznie, jest łatwy w aplikacji, bo wystarczy zesprayować sobie całe ciało i ja go bardzo, bardzo lubię, także ulubieniec ewidentnie.
I balsam brązujący z Lirene to jest chyba, nie wiem, szóste, ósme, dziesiąte opakowanie.
Boże, masz chyba go od zawsze, no nie?
Ja go zawsze kupuję. Jeżeli potrzebuję kosmetyków brązujących, kupuję ten. On świetnie działa na skórę, nawilża, bardzo ładnie pachnie i nadaje świetny kolor, taką stopniową, fajną, brązową opaleniznę. I ja mam tą wersję, wersję do ciemnej karnacji. Uwielbiam te balsamy. Jeżeli chodzi o kosmetyki brązujące, a ja najczę- najczęściej takich używam, bo jak jest zima, to tracę kolor strasznie, po prostu robię się blada i wygląda to źle.
Mhm. Zimówka.
Tak, i zawsze jak coś do pielęgnacji, to brązującego. Także polecam Wam z Lirene. Świetny balsam brązujący. Z tych wszystkich, które przetestowałam, Daf, nie Daf, ten jest naprawdę najlepszy. Kosztuje niedużo, bo chyba dwanaście złotych.
Ja mam dwa produkty. Jeden produkt to jest peeling Spa Resort Hawaii, to jest doktor Irena Eris. Dostałam go na imieniny od mojego chłopaka. Jest to peeling polinezyjski. Patrz, jak pięknie w ogóle pachnie.
O Jezu, o Jezu, pięknie.
Delikatnie złuszcza naskórek, ujędrnia skórę, ym, nadaje taki delikatną taką powłokę na ciało.
Mhm.
I powiem Wam, że ja też stosuję mnóstwo peelingów, testuję i to jest po prostu hit numer jeden. Tu jest dwieście mililitrów, nie wiem ile kosztuje, bo nawet nie sprawdzałam. Podoba mi się strasznie zapach, bo ja lubię takie...
Jak lilia mi się zdaje pachnie.
Tak, no to jest nawet lilia tutaj narysowana.
Nie? Jak... O, Eureka.
Jest naprawdę, on jest taki delikatny, nie jest taki mocno ingerujący w ciało, także dla jakiejś skóry na przykład delikatnej, wrażliwej, naprawdę, naprawdę super się sprawdzi. Poza tym y, ja zawsze lubiłam takie intensywne zapachy cytrusowe i teraz się przerzuciłam na ten, bo po prostu tak go na przykład robię sobie peeling w nocy, to jest takie po prostu ciało zrelaksowane, odżywione, po prostu tylko spać i po prostu człowiek jest zadowolony z życia. Także ten Spa Hawaii doktor Irena Eris. Produkt do ciała, y, masło z Body Shop, to jest miód i mleko. Mówiłam o tym już w ostatnich ulubieńcach. Y, nadal mam tą próbkę, bo wiecie czego jestem, tak sobie wydaje mi się, że po prostu <laughs> ktoś mi to sprezentuje pod choinkę. Hit po prostu tego roku, wynalazek, odkrycie i powiem Wam, że nawet jeżeli mi go nikt nie kupi, to po prostu sama sobie go kupię.
Sama kupię.
Trudno, ale jest po prostu rewelacyjny.
Dobra. Jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, ja mam dwie rzeczy. O tym kremie ja się już rozgadywałam w ulubieńcach, również chyba był.
Tak, był w ulubieńcach.
I był też post na blogu, zamieszczę Wam linki na dole. To jest Avene Cicalfate. Cicalfate? Cicalfate. Cicalfate, tak, chyba.
No, może.
Krem regen- regenerujący do skóry podrażnionej i wrażliwej, który uratował mi życie po moim strasznej e, takiej reakcji uczuleniowej po kremie z A A. E, rewelacyjna sprawa. Ostatnio też próbowałam depilować sobie nogi depilatorem i użyłam tego kremu na popękane takie naczynka i na e, krostki takie czerwone, które się pojawiają.
Podrażnienia. Mhm.
Rewelacyjnie sobie z tym poradził. No dla mnie to jest krem, e, takie lekarstwo na wszystkie jakieś takie rzeczy złe, tak, które się pojawiają.
Dolegliwości.
Kupię sobie taką większą tubkę, pięćdziesiątkę. Jestem z niego bardzo zadowolona. Do twarzy, na suche ręce, skórę, ust, no nie wiem, na wypryski, na podrażnienia, wszystkie jakieś takie zmiany, które się dzieją na skórze, po prostu radzi sobie z tym genialnie.
Na wypryski, na jakiś trądzik delikatny.
Przepięknie nawilża, ładnie regeneruje. Jestem z niego bardzo zadowolona, ale tak jak mówię, żeby się nie rozgadywać, wrzucę Wam wszystkie linki na dole. I druga rzecz to jest maseczka ze starej mydlarni, która jest już pusta, bo tu jest o, tylko pył i kurz. Tam tutaj już nic nie ma, może coś tam wygrzebie jeszcze. To jest maska z papają i z, i z ananasem. Maska, która przepięknie rozświetla i radzi sobie z przebarwieniami. Maska prawdopodobnie została wycofana. Nie wiem, dlaczego ludzie to robią, że jak coś jest dobre, to nagle wycofują, no ale stara mydlarnia tak stwierdziła. Maska, która miesza się, to maskę, to jest maska, maska w proszku, miesza się ją z wodą, nakłada na twarz, potem ściąga lub robi taki troszeczkę peeling złuszczający naskórek. Przepięknie działa. Ona ma witaminę C, odświeża skórę. To jest moja maska pierwszego ratunku, jak się dzieje z moją skórą coś niedobrego, czyli pojawiają się jakieś wypryski e, przed na przykład przed okresem czy coś takiego. To jest produkt pierwszego ratunku. Przepięknie oczyszcza, tak odtyka, odtyka pory, odżywia i działa rewelacyjnie na przebarwienia.
Żywia.
Jestem z tej maski bardzo zadowolona.
Ja mam jeden produkt, ale powinien być tak naprawdę dwa, bo tu mam krem do buzi, ale powinien też być do tego jeszcze żel, który mi się już skończył. Ja ten krem już chyba zachwalałam nawet w tamtym roku, o nim mówiłam. To jest chyba moja, nie wiem, pięćdziesiąta, no nie wiem, no naprawdę ja go używam non stop, no ale może gdzieś z dwudzieste opakowanie, piętnaste.
No.
To jest krem Physiogel do buzi, do cery suchej, wrażliwej i alergicznej. Ja po prostu po myciu twarzy, jeżeli sobie nie nakremuję kremem jakimś buzi, to po prostu mi schodzą takie, jest w ogóle mega ściągnięta, schodzi po prostu płaty takiej suchej skóry. Ja mam bardzo suchą skórę i ten krem jest po prostu u mnie hitem numer jeden. Używam jakieś inne, ale zawsze do niego wracam. Skóra jest taka po prostu nawilżona, delikatna, super też sprawdza się pod makijaż, nie obciąża, chociaż tym jest z nim trochę problem, bo to suchej, czyli ja bardzo polecam krem, jak również i żel.
Bo to mi się wydaje, że jest krem do skóry suchej.
Ten krem poleciła mi moja dermatolog chyba z pięć lat temu i ja go non-stop y, używam, a nawet jeżeli go zdradzę, to tak zawsze do niego wracam. To jest moje odkrycie i wiem, że po prostu będę go używać już cały czas i nie mam zamiaru, no, nie mam zamiaru go zmienić, no chyba że potem jak będę miała trzydzieści lat, to jakieś trzydzieści plus, jakieś przeciwzmarszczkowe.
Do końca życia. Yy, lakiery, które były w moich ulubieńcach, ten czarny i ten fioletowy był, to są lakiery z Bell. Yy, ja mam serię, dwa lakiery z serii Glam Wear i jedną z serii Airflow. Rewelacyjne lakiery, według mnie bardzo trwałe, przepiękne kolory, świetnie się rozprowadzają. W ogóle ten czarny mam dzisiaj na paznokciach. Jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Za tą cenę warto zainwestować w takie lakiery.
Ile on kosztuje?
Mm, no nie wiem, no może z dwanaście złotych.
A.
Ten fioletowy ja mam już od bardzo dawna, ja go używałam w lecie namiętnie, po prostu codziennie praktycznie był na moich paznokciach. I jest jeszcze ok, można nim malować, nic się z nim złego nie stało. Także jeżeli szukacie fajnych lakierów, polecam przetestować te lakiery z Bell, bo są naprawdę fajne. Ja akurat mam takie trzy kolory skrajne, ten liliowy jest piękny, czarny, klasyczny, ciemne paznokcie i ten taki do Frencha blado-różowy, jeżeli ktoś lubi takie nude kolory.
Ja mam dwa lakiery. Jeden jest lakier z Miss Sporty, drugi jest Sally Hansen. Pierwszy kolor to jest taki kolor delikatny fiolet, wrzos. Ja mam tutaj już chyba, nie wiem, trzeci, trzeci pojemniczek. Już tak po prostu ten już taki jest, powoli zaczyna się robić gęsty.
Ja go używałam przez całe wakacje na paznokcie u stóp, u rąk. Świetnie się u mnie sprawdza, jest taki delikatny, yy, trzyma jakoś, jakoś około trzech dni, coś takiego.
Ale ty lubisz takie chyba kolory.
Ja bardzo lubię taki kolor, yy, delikatny, stonowany, bo tu jest taki dosyć intensywny, chociaż na paznokciach jest taki bardziej liliowo, liliowo-pastelowy, troszkę delikatniejszy niż w tym pojemniczku. I drugi to jest Sally Hansen, to jest mięta y, Green Tea.
Mięta.
Ja go kupiłam w Anglii, jest za chyba bodajże dwa funty. Wiem, że na Allegro jest mnóstwo tych lakierów za jakieś chyba pięć czy dziesięć.
Pepco nawet dziewczyny mówiły, że są.
W Pepco właśnie, w Pepco są. Ja jestem z nich bardzo zadowolona. Mam też taki fiolet w domu. Mm, ja teraz jakoś taki lubię, takie stonowane kolory. Nawet teraz widzicie, mam też kolejny z Miss Sporty. Wczoraj sobie kupiłam taki cielisty, beżowy.
Beżowy.
Jakoś, nie wiem, przerzuciłam się na taki delikatny kolor. Także te dwa lakiery moje ulubie-, moi ulubieńcy.
No i dobra, kolorówka. Odkrycie roku moje to podkład z Estee Lauder, to jest Double Wear. E, powiem Wam, że chodziłam wokół tego podkładu strasznie długo, ale dopiero później e, Kasia, o właśnie, mamy, ty masz też.
Ja też go mam. Ja mam też go wziąłem.
E, Kasia go kupiła i ja go wypróbowałam i stwierdziłam, że no przydałoby się go przetestować jeszcze bardziej.
Czyli może wstępie powiem, że te podkłady się niczym nie różnią, tylko ja mam tutaj pojemniczek, pompkę z Maka włożyłam, żeby mi się po prostu lepiej aplikowało.
A, pompkę.
Także to są takie same.
Tak, ja mam jeszcze nie włożoną. Mamy ten sam kolor, bo to jest Desert Beige dwa N jeden, bo ja też ja się robię blada na zimę, więc mamy te, te same kolory. Podkład jest rewelacyjny. Jedynym minusem jest cena, która jest cholernie wysoka. W Douglasie ten podkład kosztuje sto siedemdziesiąt złotych.
Więc próbuję, nie wiem, może kupcie lepiej gdzieś za granicą.
Um,
Ja za swój zapłaciłam sto czterdzieści, więc jest trzydzieści złotych różnicy.
no, za trzydzieści mililitrów kosmetyku to jest cena bardzo duża. Podkład jest bardziej kryjący niż Revlon Color Stay, ma niski filtr, więc dobrze się fotografuje.
Mm.
Według mnie to jest idealny podkład ślubny. E, mojej skóry nie obciążył, mojej skóry nie zapchał, nie zatkał porów, e, trzyma się niesamowicie. Ja powiem Wam, że ja byłam w szoku, bo wydawało mi się, że Revlon Color Stay rzeczywiście jest trwałym podkładem, ale ten trzymał mi się po dziesięciu godzinach, gdzie zmywałam makijaż i, i w ogóle byłam w szoku, mówię, co?
Masz jeszcze coś.
E, on jest na twarzy. Przepięknie współpracuje z kosmetykami sypkimi, z, z pudrem, z rozświetlaczem.
Mhm.
E, ma bardzo dobre krycie, można stopniować to krycie, bo możecie nałożyć jedną cienką warstwę, później ewentualnie dołożyć drugą, jeżeli chcecie takie, wiecie, flawless taki look, taki jednolity.
Mhm. I jedną większą, dodatkową. Albo ewentualnie jakieś wypryski przy, przykryć czy zakryć, także on też się świetnie sprawdzi.
Tak, ja go nakładam zazwyczaj flat topem, wtedy sprawdza się idealnie, e, podkład marzeń dla mnie, e, także...
Mhm. Ja jeszcze powiem tak, że ja w tym roku miałam dwa podkłady. Jeden podkład to był Maca Studio Fix, to był Studio Fix i drugi był ten, więc ja w przeciągu dwóch, jednego roku zużyłam dwa podkłady i jeżeli miałabym porównać, bo nawet są takie komentarze, który podkład jest lepszy, MAC czy Estee Lauder, tak powiem Wam, że ten jest lepszy.
Mhm.
Jest lepsze, lepsze krycie, podkład dłużej się utrzymuje na twarzy, nie robią się takie plamy, nie rozmazuje się i nawet jak ja siedzę w pracy, to często tak o, podpierta, także on od tej ręki nie ściera się, po prostu podkład się trzyma.
Jeżeli chodzi o róż do policzków, ja mam paletę, którą męczę niesamowicie i zawsze jak przejrzycie sobie może moje makijaże na blogu, zawsze ta paleta jest w spisie kosmetyków, po prostu strasznie mi pasuje. To jest paleta Róż ze Sleeka, Blush by Tree, to jest kolor Lace. Macie tu trzy fajne kolory. I teraz tak, one wyglądają może strasznie tak um, mocno i intensywnie w kamerze.
Mocno.
E, trzy przepiękne kolory, których ja używam naprawdę już od bardzo, bardzo dawna. Ten pierwszy tutaj jest, znaczy ten środkowy jest błyszczący, więc on po nałożeniu daje taki glow jak rozświetlacz. Ten jest typowo morelowy, więc dla mnie idealny i ten troszeczkę wpada w koral, czyli ma domieszkę czerwoności i różu. Przepięknie się blendują z pędzlem z Real Techniques, tym takim do różu, który też jest w ogóle hitem.
Mhm.
Współpracują rewelacyjnie. E, bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba to, że one też mają dużą pigmentację, więc one są mocne. To nie jest taki róż, że musicie nakładać sześć warstw. To jest róż, który delikatnie um, nałożycie na pędzel, muśniecie i już widać kolor.
Mhm.
Ale za te kolory uwielbiam ten róż, także polecam wszystkim brunetkom, blondynkom też takim ciepłym będzie pasować, będą pasować te odcienie morelowe.
Dużo mocniej. Ja mam, ja mam dwa róże, które używałam w tym roku. Na początku naszego tego roku w Glossyboxie pojawił się róż z Kryolanu dla GlossyBox. Jest tutaj, wiecie, to już może zdejmę, bo jest rozwalone. To jest taki delikatny róż, idealny w ogóle dla blondynek, chociaż ty też używałaś go, no nie?
Czasami używam, ale dla Ciebie wygląda lepiej.
Dla mnie jest idealnie, po prostu on jest taki muśnięcie, takie po prostu jest taka zdrowa, odżywiona skóra. Także ja używałam go y, dosyć intensywnie w pierwszym początku, na pierwszym początku roku. I drugi kolor, który sobie już kupiłam w październiku, jak byłam u siostry w Anglii, to jest Maka. Czytałam mnóstwo opinii na temat tego produktu na wizażu, na jakichś tam innych forach i postanowiłam sobie go kupić. Teraz go używam intensywnie, codziennie. Dużo też osób pytało, jaki mam w ostatnim tym filmiku y, w holu, jaki mam, jaki mam róż. I to właśnie to jest ten róż z M A C. On jest taki delikatnie brzoskwiniowy, bardzo podobny.
To też jest chyba, w ogóle powiem Wam, że to, to podobne bardzo kolory.
Ten jeden wpada w róż, drugi bardziej w brzoskwinkę.
Flor fa la la.
Flower Power. Widzicie, ten jest troszkę, nie wiem czy będzie widać, ten jest troszkę różowy, ten z Kryolanów, taki róż, a ten bardziej w brzoskwinkę. Także te dwa kolory są świetne dla blondynek. Justyna, potwierdzisz to, bo to jako ekspert, jako ekspert.
Tak, tak. <laughs> Nie, one się różnią tylko tym, że ten jest matowy, a ten jest satynowy, więc ten powinien się teoretycznie lepiej wtapiać w skórę i, i tak po prostu łatwiej.
I ten bardziej w brzoskwinkę wpada, ten mi bardziej w róż. Także to są moje dwa róże, które intensywnie używałam w tym roku i pewnie będę przez kolejny, kolejny rok, bo po prostu są dwa produkty świetne, u mnie się sprawdziły.
Rewelacyjnym produktem jest y, ten rozświetlacz.
Super jest.
Ja ten rozświetlacz już mam jakiś czas i też on był na blogu, pytałyście o niego. Kasia ma go dzisiaj na policzkach, ten glow, który tutaj jest, to jest to.
Tak. I o jego też miałam w tym filmie ostatnim w holu. To też osoba pytała, co to jest za rozświetlacz.
W holu.
To jest właśnie ten rozświetlacz z tamtym moim różem był połączony.
Ten rozświetlacz jest rewelacyjny. On się sprawdzi jako cień do powiek, on się sprawdzi jako rozświetlacz. Jego można nakładać yy, wszelkimi, ja nawet palcami go nakładam, też się super sprawdza. No po prostu kolor jest rewelacyjny, to jest taka, takie złoto perłowe.
Ale to też nie jest taka, to nie jest też taka chamska perła, że to się wszystko błyszczy i widać drobinki.
Jest super.
Jest przepięknie zmielony, bardzo trwały. Jeżeli szukacie takiego efektu, ym, takiej y, tafli, takiego J-Lo glow, wiecie o co chodzi.
Glow? No.
Takiego, jak zaprezentuj Kasia, jaki tutaj po prostu się pojawia tutaj na kościach.
Jest.
Naprawdę, naprawdę ten kosmetyk jest warty każdej złotówki i warto na niego wydać sześćdziesiąt złotych.
Super.
E, poza tym, że jest tak wydajny, że nie zużyjecie go bardzo szybko. Opakowanie jest świetne, jest lusterko, także...
Ja mam dwa produkty, e, cienie, tak? Ja w ciągu e, roku używałam trzech palet. Używałam pierwszą paletkę ze Sleeka, która mi się rozwaliła, rozsypała i te jaśniejsze kolory mi się po prostu skończyły, więc się z niej jej pozbyłam. W lutym zaczęłam używać cienia z Gosha, którego używałam intensywnie. To jest paletka numer trzy Plum, y, takie dokładnie, rzecz biorąc, śliwkowe kolory i fioletowe. Tutaj macie cztery...
Ty masz jakiś?
Tak, mam je dzisiaj.
A.
Tu masz cztery, to są cztery kolory, to masz cztery. To są cztery kolory, z którego wyczarujecie makijaż dzienny i wieczorowy. I w ogóle też pozdrawiam Sarę Miss Ferreira, która ja zawsze kiedy ją spotykam, to wiem, że jest pomalowana tymi cieniami, bo po prostu są rewelacyjne. Ja już po prostu to odróżniam. Mam go dzisiaj, mam je dzisiaj na sobie, mam je, miałam też w tym filmie haulu, gdzie mówicie, że taki jest makijaż taki był świeży, taki dziewczęcy.
Świeży.
Tak jak widzicie, cienie są tutaj satynowe, świetnie się przy okazji także blendują, bo ja na przykład bardzo nie lubię tego blendowania, po prostu tarcia tych cieniami, ja po prostu lubię szybko efekt. Cienie są rewelacyjne i widzicie, ja go używam mniej więcej od lutego do sierpnia. Używam tych cieni, dopiero teraz do nich powróciłam. I kolejną paletką to jest Naked, moja paletka Urban Decay Basic. Ja go używam, tej paletki od października intensywnie, codziennie. Widzicie tutaj te jasne kolory już widać i powoli wydrapane są.
Wydrapane. No.
Świetny jest ten kolor dla mnie do y, brwi. U mnie ten kolory wszystkie się sprawdziły, używam je codziennie rano. Taki mój dzienny makijaż do pracy. Super się sprawdzał.
Jeżeli chodzi o y, ostatnią już tak, dziedzinę kolorówki pomadki, to będzie znów firma M A C.
Pomadki Maka.
Mamy dwa kolory. Ja mam kolor Brave o wykończeniu satynowym i kolor Russian Red o wykończeniu matowym. Y, tą czerwień ja pokochałam od y, tamtego Sylwestra, czyli równo prawie rok temu, bo dostałam od Kasi na święta pod choinkę tą pomadkę yy, i miałam ją na Sylwestra.
Mhm. Pod choinkę.
Nie miałam nigdy, nigdy wcześniej tak długotrwałej pomadki. W ogóle pomadki Maka cechuje to, że są bardzo długotrwałe i świetnie się na ustach trzymają.
Mhm.
Drugi kolor, który później dokupiłam sobie, to jest kolor Brave e, o wykończeniu satynowym, czyli troszeczkę bardziej e, nawilżająca ta pomadka jest, nie jest tak strasznie wysuszająca jak pomadka matowa. I tą pomadką Brave wymalowałam nie wiem ile panien młodych, bo kolor pasuje naprawdę wielu, wielu dziewczynom. Jest piękny nude, taki zgaszony, yy, delikatny.
W ogóle pokaż ten, ten, o, tu będą wszystkie w tej, no ale w tej samej tonacji, dobra.
On jest troszeczkę ciemniejszy. Ale to są y, kolory nude. Także Brave o wykończeniu satynowym. Kasia, jaki ty masz?
Okej, ja mam ten jeden, który po prostu już moim drapakiem Cream Cup, które jedną osobę się zachwycało i mówiło, że jest naprawdę fajna, a drugie mówiło, że to takie blade, taki nudziak, no nie, bo też zależy, jak kamera złapała. Niemniej jednak ja z niego byłam bardzo zadowolona, to jest Cream Cup, on jest taki z tych błyszczących delikatnie.
Mhm, tak, to jest też takie błyszczące wykończenie.
Ale już widzicie, że po prostu tu już jest koniec, to już z tej pomadki się nic nie da zrobić i kupiłam sobie bardzo podobną, ale już matową, Please Me. Bo wiecie co, ym, stwierdziłam tak, bo ona jest pomadka matowa. Pomadki matowe troszkę dłużej się utrzymują na ustach, tak jak ta twoja czerwona.
Tak, tak.
I tak zastanawiałam się, czy sobie kupić tą samą, ewentualnie tą jeszcze taka była Angel, tam też jest taka fajna, ale zdecydowałam się na tą matową, dlatego że stwierdziłam, że jak będę chciała makijaż matowy, matową, matowe usta, to sobie po prostu zrobię matowy.
Mhm.
Jeżeli będę chciała lekko błyszczącą, no to dodam troszkę błyszczyka, czy nawet witaminy A.
To sobie dodasz,
I po prostu mam dwa w jednym. Ona kosztuje około osiemdziesiąt złotych i zobaczcie, ja kupiłam ją w tamtym roku, w tym samym czasie, co, te, co to?
co kupiłyśmy Russian Red.
Russian Red. Także zobaczcie, ja przez cały rok zużyłam całą pomadkę, osiemdziesiąt złotych w skali całego roku to jest, nie jest dużo, a ja używam ją naprawdę codziennie. Większość filmików, które są nagrane, ja mam tą pomadkę, więc zainwestowałam sobie teraz w drugą, także to są dwa produkty, które ja bardzo polecam. Także one pasują blondynkom, dwa kolory, yy, blondynkom, dla blondynek, dla brunetek, także ona się świetnie sprawdza, bo coś mi oko zrobiłam.
I te dwa kolory też są fajne. Co ty masz tu ładne jakieś paznokieć? Co to jest?
Także jeżeli chodzi o pomadki, to dla mnie MAC.
Mhm. Też polecam. Y, pomadki trwałe, pomadki bardzo o ładnych kolorach, pomadki soczyste, mocno napigmentowane, bardzo konkretne.
Utrzymujące się długo, także super.
Tak. Russian Red to jest w ogóle my love.
Więc te dla Please Me i Cream Cup dla osób y, do dziennego makijażu.
Tak, polecamy. Okej, dziewczyny, to chyba tyle na dzisiaj.
Dobra.
E, taki szybki przegląd kosmetyków, e, które, tak, które używałyśmy
Z całego roku, które używałyśmy, które polecamy i uważamy, że są naprawdę wart swojej ceny. I, i co? U nas się sprawdziły, więc mam nadzieję, że u Was również. Widzimy się w kolejnym filmie w styczniu.
w styczniu, w nowym roku, e, może jakieś e, młodsze.
Młodsze o rok, ładniejsze.
Kasia ma niedługo urodziny, dwudzieste szóste.
Zamilcz. Widzimy się w kolejnym filmie.
Pa!
Pa!